Siema, siema, w tym filmie opiszę wam zasady konkursu z Countera Global Offensive na sto pięćdziesiąt subskrypcji. Zasady praktycznie identyczne jak w poprzednim konkursie. Link do poprzedniego konkursu będzie w opisie, jeżeli nie wiesz, o co chodzi. Po pierwsze, trzeba być subskrybentem oraz w komentarzu napisać liczbę od jednego do tysiąca. Jeżeli trafi jedna osoba, poproszę o nick na Steamie, dodam go i zarzucę ci itemka. Dokładniej to będzie M cztery A jeden S Atomic Alloy. Jest to nowy itemek. Jeżeli trafią wielu więcej osoby, osób, zrobię losowanie dodatkowe. Komentarze zbieramy do dwudziestego maja do godziny siedemnastej. To już koniec mojego gadania. Subujcie, łapy w górę i lecimy. Powodzonka i na razie. Siemano.
Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that. No, no, we don't die. Yes, we multiply.